Bieg na dystansie 1111 km non-stop jest to powrót do tradycji biegowych w Wydziale Wychowania Fizycznego i Sportu w Białej Podlaskiej. W przeszłości studenci pokonali już taki dystans 1111 km, następnie pokonali dystans 2222 km, później 3333 km, 4444 km, a w 1994 roku pokonano dystans 5555 km. Była także sztafeta z Białej Podlaskiej do Monte Cassino, były biegi 24-godzinne i wiele innych sztafet na krótszych dystansach. Także jest to powrót do tej właśnie tradycji z przeszłości. Natomiast bieg 1111 km, ten, który był organizowany w latach 80., był takim biegiem bardzo mocno wyczynowym. Tam uczestniczyli bardzo dobrzy sportowcy, biegali po 10 km i było ich tylko 11, także można powiedzieć, że to był taki bardzo duży wyczyn sportowy. Pokonali ten dystans w bardzo krótkim czasie, natomiast w tej chwili bardziej nam chodzi o promocję biegania, o zachęcenie tutaj środowiska Białej Podlaskiej, o skupienie się biegaczy, których już tutaj jest całkiem dużo w Białej Podlaskiej. Taka tradycja jest na naszej uczelni, troszeczkę już zapomniana w tej chwili, że studenci nasi znani byli z różnego rodzaju takich niespotykanych wydarzeń sportowych. Rozpoczęliśmy dzisiaj, a chcemy skończyć w piątek, 6 grudnia. Zawodnicy zostali podzieleni na dwie grupy. Jedna grupa biega po 30 minut, druga grupa biega po 60 minut. Łącznie zgłosiło się ponad 90 studentów do utrzymania ciągłości tego biegu, ale także zapraszamy mieszkańców Białej Podlaskiej. W dowolnym momencie każdy będzie mógł się do tego biegu dołączyć i chcemy z jednej strony pokonać ten dystans 1111 km, a poza tym chcemy liczyć wszystkie przebiegnięte kilometry. Mamy nadzieję, że w sumie mieszkańcy Białej Podlaskiej ze studentami przebiegną kilkanaście tysięcy kilometrów.
Biegam codziennie, biegam w klubie AZS AWF Biała Podlaska i na bieżąco uczestniczę w różnych zawodach rangi mistrzowskiej, Mistrzostwa Polski i świata. Najważniejsze, żeby były chęci, ale oczywiście przygotowanie do takiego biegu też jest konieczne, ponieważ to jest wysiłek fizyczny, a do wysiłku fizycznego trzeba się bardzo dobrze przygotować.
Bieganie jest dla mnie wolnością, jest to coś, co lubię robić, tak jak i turystyka, ponieważ jestem na tej uczelni, jest to uczelnia sportowa i kierunek turystyka i rekreacja, więc połączyłam i sport, i turystykę. Jest to bardzo ciekawe wyzwanie, ponieważ walczę ze swoimi słabościami i pokazuję innym, jak można spędzać czas i swoje zainteresowania rozwijać i poszerzać.